I w sumie zaczynamy e, kolejny poziom. Ja już jego bardzo szybko zrobię. Yahoo! I kurde. Jeszcze raz. Chciałem zrobić taką fajną rzecz. Nie udała się. No. Kurde, co ty odwalasz? Sonic. Jedziesz. Bum. Dobrze. Kurde, ale pięknie skaczesz. <laughs> Od, od dawna to widziałeś, Michał? <laughs> No. Wiem. Tym razem mówię sam do siebie. Kurde. By się udało, no. Wiecie, ja lubię kombosy tu zbijać, bo więcej punktów jest. A, kurde mać. Nie skacz teraz, skacz teraz. <laughs> Peją. Och. O, i kolejne żabojadki. Dziękuję. Aj! Aj! <laughs> Dobrze, tyle, że na dole coś było, tak więc ja będę musiał... Eee, ała! Czekajcie, tu coś jest, bo ja pamiętam. Cholera jasna, co tu się porobiło, no. Chwila, Sonic. Umiesz się rozpędzić w ogóle? Dobrze, i szybko tu pomykaj. I tu, dobrze, jest niezniszczalność do cholery. No. Dobra, lecisz. Kurde, weź, wyskocz tu. Tu na dół. Mm. No lecisz, nie wkurzaj mnie. <laughs> Ła. Dobra, moment. Teraz. No, musiało to zaszkodzić mi drogę, tak? Ty, nie wiem jak cię nazwę. Bo jesteś żulem. Takim eggmanowym, metalowym żulem. Tak, powiedziałem metalowym. Coś tu w sumie jest, nie? Aha. No przechodź ty. Co ty przez tunel warszawski przechodzisz podczas powstania? Ty, no ej, ruskie zaraz tu nalecą, nie? O! Nie! <laughs> Ale mi się naciął. O, rzadko.
A tutaj się dorwałem. Patrzcie, bo tutaj wiecie jaka jest kombinacja? Patrzcie, ja wam zaraz pokażę. Tylko kurde, idź tu na dół. Jeszcze dwa i będzie kolejne żytko. Będzie kolejne życie. Yeah, kurde, patrzcie, tu jest takie coś. Sześć. Potem ja idę tu. I w lewo, kurde, ale nie wiem, czy ja się tam dostanę, bo już kurde po ptokach chyba jest. Bym to zrobił innym sposobem. Ale nie jestem pewien, słuchajcie, kurde mać. No dobra, nie będę. Dobra, ja może jakąś tą kombinację inaczej kiedyś pokażę. Uuu, kurde. Dobra. No. I tu. Patrzcie, i tu teraz będzie fajny kombosik. Myślałem, że będzie pięćset, ale dobra. Mam tu gdzieś... Tu coś na dole jest? Ten, du ten durny koleś. Au! Ty... Cholera jasna, tracę przez to wszystko. Nie wiem. Dobra, ja się już wracam. Teraz. Czy ty tam kiedyś doskoczysz? Ach! Doskoczyłeś, ale dostałeś w łeb. O, doskoczył. O, patrzcie, tu jest teraz takie coś. Widzicie? Taki ekstrasik, który można łatwo pominąć, ale za to dostaje się za to dużo pierścionków. Czekajcie. Jeszcze raz to muszę zrobić. Żebym dostał więcej punktów. Tam na dole nic takiego nie było, tam był już tylko koniec. Czekajcie. O, super! Czekajcie. Pokombinuję jeszcze z tymi punktami. <laughs> Haha, dobrze. Dobrze mi idzie. Co najmniej lepiej. I ostatni poziom i tu już będzie koniec, bo naprawdę ten odcinek się tak ciągnie długo, że w pale się nie mieści. Ja na pewno ten, tego odcinka nie dam w piątek, tylko w sobotę. O, i ostatni poziom, proszę bardzo. W sumie ja bym mógł tutaj zebrać te pierścienie. Leć, kurde. Ja nie mam czasu, naprawdę. Bo ja nie wiem, czy to w ogóle wszystko dam. Dzisiaj, piątego sierpnia.
Bawimy się w ruletkę rosyjską. Raczej w blackjacka, draniu. No trupich, trupichaście, jedziesz. Dobra. Teraz tylko się tam dostać. Dobra. Pięknie. I ostatnie szmaragdy e, już zostały wzięte i mamy wszystko. Sonic got them all. Dokładnie, kurde. Tylko że nie widać całej tęczy. No ale dobra, w sumie. Chociaż moment. Moment! Tak nie może być. O, było, było widziane, było widziane, jest widziane. Dobrze, w takim razie tutaj się rozłączymy. I w takim oto razie, kurde, żegnam się z wami, do usłyszenia w następnym odcinku Sonika, ponieważ jest on zajebisty i w ogóle. A tutaj skopiemy Eggmanowi dupsko. Na razie.